No wiesz co, top 3 prezentów to słuchaj, to jest, i tu cię mega zaskoczę, uważaj. To jest czapka i szalik. <laughs> Czyli coś takiego bardzo, wiesz, klasycznego i standardowego, czego ja nigdy nie mam i czego zawsze mi brakuje. Ponieważ kupić ładną, zgrabną czapkę jest bardzo <laughs> trudno. Mało tego, jeszcze te czapki gubisz zawsze, prawda? No więc ja nawet jak ma się jakąś czapkę fajną w sezonie, to przeważnie już po sezonie przeważnie jej nie ma, bo gdzieś tam zginęła w polu walki. No więc to są takie, wbrew pozorom, jednym jest to nudny i praktyczny prezent, jak diabli, przyznaję, natomiast kolejne prezenty, powiem Ci szczerze, im bardziej od rzeczy, im bardziej są kaprysem takim, czymś śmiesznym, słodkim. Na przykład w zeszłym roku dostałam od Rinkę tak cudowną szkatułkę. Słuchaj, taką złoto-beżową, śliczną szkatułkę, której oczywiście sama bym sobie nie kupiła, bym stwierdziła, że a po co mi to na pewno, prawda? Natomiast wiesz, to jest tak, że kobietom nie należy kupować generalnie praktycznych prezentów typu garnek, czy odkurzacz, czy właśnie, wiesz, deska do prasowania na gwiazdkę. Co innego jest pomoc charytatywna dla domu samotnej matki czy domu dziecka, a co innego jest prezent na przykład od mężczyzny czy od dzieci dla kobiety. Bo najczęściej to jest tak, że jest w tym momencie dobrze, kupujemy ci garnek, bo chcemy, żebyś dla nas gotowała, prawda? A to o to chodzi, żeby kobieta dostała coś, o czym marzy, co jest cudowne, co jest słodkie, coś, czego pewnie sama by sobie nigdy nie kupiła, bo byłoby jej na to szkoda pieniędzy. W związku z tym ja uwielbiam, tak jak na przykład też w zeszłym roku dostałam od swoich synów taki wielki, piękny puder Chanel z takim ogromnym puszkiem. I wiesz co, pomimo, że tam nie używam go za często, ale słuchaj, on tak wygląda w łazience, a na pewno sama bym sobie tego nie kupiła, bym stwierdziła, no gdzie ja tam będę używać, wiesz, pudru do ciała teraz i tak dalej. Ale to jest gadżet, to jest po prostu coś pięknego.
Tak jak złote ciężarki.
Tak jak złote ciężarki, dokładnie. Więc wszystko, co jest niepraktyczne, a za to piękne, jest na pewno prezentem pod choinkę numer 1. A oprócz tego dobra książka, bo z dobrymi książkami jest najtrudniej i ja zawsze muszę iść do Empiku, co czasami jest niemożliwe i ja wybieram książki 2-3 godziny, bo ja muszę je dotknąć, powąchać i tak dalej, ale dobra książka polecona przez kogoś jest czymś absolutnie niezastępowalnym.
Oczywiście zachęcam was, żebyście zostawili suba i łapkę w górę. No i oczywiście wpadajcie na Instagrama Przeambitni.